Krótki raport dnia to szybka esencja 10 absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. Prezydent Duda ogłosił, że na prośbę żon Kamińskiego i Wąsika ponownie ich ułaskawi i poprosił prokuratora generalnego Adama Bodnara o zawieszenie kary więzienia na czas procedury. Duda po spotkaniu z żonami powtórzył, że skazani są pierwszymi w Polsce od 1989 roku więźniami politycznymi, a organy państwa zadziałały brutalnie. Po 16 pod Sejmem dziesiątki tysięcy osób zebrało się na marszu z inicjatywy PiS pod nazwą Protest Wolnych Polaków i po przemowach ruszyło w kierunku kancelarii premiera. Przybyło około 400 autokarów. Przemawiali m.in. Kaczyński i Morawiecki. Niektóre cytaty. To nie jest polska władza, to władza niemiecka. Pomysły Unii Europejskiej są zbrodnicze. Cała Europa popadnie w wielki kryzys. My tu bronimy Polski. Marszałek rotacyjny Hołownia nie zna i nie przestrzega konstytucji. Potrafi nad nią tylko płakać. To on jest winien dzisiejszym wydarzeniom w Polsce, uprowadzeniu niezgodnie z prawem posłów. Tłum niósł wiele polskich flag czy transparenty Solidarności. Skandowano m.in. Wolna Polska, Tusk do celi, nie do Brukseli, Tyrania bezprawia, wolne media, wolne sądy. Frekwencja to według PiS 200 tysięcy, według miasta Warszawa i TVP 35 tysięcy, a według Onetu 100 tysięcy. Komisja Europejska nie miesza się do sytuacji w Polsce w sprawie Kamińskiego i Wąsika, gdyż uznaje, że jest to sprawa konkretnego państwa Unii Europejskiej i jednostkowy przypadek. Zapytana o sprawę oświadczyła, że nie będzie się wypowiadać na temat konkretnych wydarzeń w państwach UE, a w kwestii praworządności co roku w sprawozdaniu ogólnym analizują procesy we wszystkich krajach, nie odnosząc się do żadnych jednostkowych przypadków. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie unieważnił uchwałę Rady Miasta z 2022 roku wprowadzającą strefę czystego transportu. Według sądu nie określa ona wystarczająco granic strefy ani nie reguluje organizacji ruchu. Jej wprowadzenie zaskarżył ówczesny wojewoda Łukasz Kmit, stwierdzając, że ani radni, ani prezydent nie mają prawa określania zasad ruchu w strefie lub jej granic oraz że ogranicza ona prawo własności, wolności poruszania się i równości. Rząd w 2024 roku wprowadzi wakacje od składek ZUS, ale tylko dla najmniejszych przedsiębiorców wpisanych w bazę CEIDG. Ma więc objąć mikroprzedsiębiorców i samozatrudnionych przez jeden miesiąc w roku. Według nowego modelu resortu zdrowia w Polsce w 2028 roku możliwa jest nadwyżka lekarzy, a ich liczba zaczęła szybko rosnąć. Problemem jest spadająca liczba pielęgniarek. Od 2021 roku liczba nowych lekarzy wzrosła o 7 tysięcy, a w 2022 roku było o 1600 lekarzy więcej, którzy weszli na rynek, niż tych, którzy przeszli na emeryturę. Zjawisko ma tendencję wzrostu. Rezydenci podnoszą więc, że otwieranie nowych kierunków lekarskich z niepewną jakością kształcenia było zbędne. W 2023 roku na przykład zwiększono liczbę miejsc na kierunkach o 860. Nadwyżka lekarzy ponad potrzeby kolejek ma nastąpić w 2028 roku przy założeniu średniego czasu pracy 150 godzin miesięcznie. Model nie uwzględnia emigracji medyków ani rosnącej liczby pacjentów. Jednak w 2022 roku o prawie 2,5 tysiąca pielęgniarek więcej osiągnęło wiek emerytalny niż weszło na rynek, a w poprzednich dwóch latach liczba ta przekraczała 3000 rocznie.
PKP Intercity podpisało z Newagiem umowę na zakup 63 elektrycznych lokomotyw za 2,3 miliarda złotych z opcją dokupienia kolejnych 32 za dalsze 1,2 miliarda złotych. W drugim przypadku byłby to największy zakup w historii Intercity. Przy pociągach Pendolino koszt wynosił 2,8 miliarda złotych. Pierwsze dwie lokomotywy mają być dostarczone w 2 lata, a pozostałe w 5. Ich maksymalna prędkość ma wynosić 200 km na godzinę. Newag dostarczył już wcześniej dla tej spółki 30 takich lokomotyw. PKP Intercity kupi też 300 wagonów dostosowanych do prędkości 200 km na godzinę z opcją na kolejne 150 za łącznie 4 miliardy złotych. Umowa ma być podpisana w tym kwartale. Oferty złożyło dwóch producentów, Cegielski i Newag. Świat. Donald Trump jako prezydent USA przekazał szefowej Komisji Europejskiej w 2022 roku, że nigdy nie przyjdzie z pomocą Europie w razie ataku, a NATO jest martwe, opowiedział francuski komisarz UE Thierry Breton. Miało to paść w prywatnej rozmowie na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos. Cytat Trumpa do von der Leyen. Musisz zrozumieć, że jeśli Europa zostanie zaatakowana, nigdy nie przyjdziemy wam z pomocą. NATO jest martwe i z niego wyjdziemy. Przy okazji, jesteście mi winni 400 miliardów, bo nie zapłaciliście wy, Niemcy, tyle co musieliście zapłacić za obronę. Na niedawnym spotkaniu wyborczym Trump oświadczył z kolei, że to, czy USA za jego kadencji wypełniłyby zobowiązania wobec NATO, zależy od tego, czy będą nas porządnie traktować. RPA oskarżyła Izrael w Międzynarodowym Trybunale Sprawiedliwości o ludobójstwo w Gazie. Według prawników RPA najwyższe izraelskie władze planują zniszczenie strefy i wspomnieli, że minister obrony Izraela nazwał Palestyńczyków ludzkimi zwierzętami. Domagają się, by Trybunał nakazał wstrzymanie działań wojennych. Postępowanie może trwać latami. W 1 litrze butelkowanej wody jest około 250 nanoplastików, dowiodły badania Columbia University. Laserowo badano obecność popularnych plastików w wodzie trzech producentów. Wykryto substancje jak PET i poliamid, jednak około 90% nanoplastików pozostaje nierozpoznane. Mają wymiary od 100 nanometrów do mikrometra. Brakuje wiedzy o ich wpływie na zdrowie, jednak wiadomo, że mogą trafić do krwiobiegu i dostać się na przykład do mózgu. To był krótki raport dnia Top 10 wydarzeń minionej doby. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła.pl. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się w poniedziałki, środy i piątki o 7 rano.